Tak, wziąłem się za zlokalizowanie usterki w monitorze LCD firmy LG. Jest to 20-calowy Flatron W2053TQ. Problem w nim był następujący. Monitor chodził pół godziny, godzinę, czasem kilka godzin i się wyłączał. Znaczy nie wyłączył się zasadniczo sam monitor, tylko podświetlenie. Po rozebraniu go okazało się, że cholernie grzeje się inwerter. Aż tutaj poczerniała płytka. Poprawiłem luty w nim, jednak nic to nie dało. No i trzeba było zabrać się za niego dogłębniej, żeby poszukać jakichś przebić czy tak dalej. Ponieważ inwerter się grzeje, przegrzewa z jakiejś tam przyczyny. Dobra, doszedłem do zdjęcia matrycy. Chciałem zobaczyć, czy wszystkie świetlówki świecą, chociaż jakby jedna była uwalona, to nie powinien w ogóle zaświecić. Ale tutaj słaba ostrość. Widać już przepalenie na kablu. Za chwilę rozbiorę to dalej, zobaczę, czy jest całkiem kabel uwalony, czy tylko jakieś przebicie powstało. Jest ewidentnie przepalony na łączeniu ze świetlówką. Pozostałe wszystkie rogi wyglądają ok. A to przepalenie można było zaobserwować przy ściąganiu ramki, gdzie widać tutaj lekko zdeformowany róg od wysokiej temperatury. Jedziemy dalej. A więc tak, nie ma tutaj typowej rynny, jak w innych LCD, które rozbierałem. Jest to jeden element, pojedynczy element obudowy razem z tyłem. Więc musimy odrywać tak po troszeczkę kable od tej samoprzylepnej dwustronnej taśmy i przy odrywaniu kabla przewód sam odpadł. Nie będzie widać, że on tak z bliska ciulowo łapie, ale jest ewidentnie przepalony. Zaraz wyciągnę. Tej dziury nie powinno być z tej strony. Powinno to wyglądać tak jak tutaj, a nie wyjarana guma. Zaraz spróbuję wyciągnąć świetlówki, podłączyć i zobaczymy, czy ona jest dobra, czy jest walnięta świetlówka. Może da radę ją jeszcze naprawić. Tak więc inwerter wydaje się, że będzie sprawny. Nie będzie się przegrzewał, jeżeli uda się wyeliminować usterkę.
Inwerter w porównaniu tutaj jest z innego monitora. Nie pozostawia z tyłu drukowanej płytki żadnego śladu. Tak jak ewidentnie pozostawił ślad z przegrzewania, kurde, aż czarny tutaj, na tej płytce. Dobra, biorę się za świetlówkę. No więc tak, wydobyłem świetlówki. Świetlówka jedna i druga wygląda na całą, na pierwszy rzut oka. Niewygodnie się z tego wyjmowało. Bodajże w trzech monitorach, jakie rozbierałem do tej pory, były takie oto rynny, w których siedzą sobie świetlóweczki. No i tak, gumka jest ewidentnie do wymiany, ponieważ na świetlówki idzie wysokie napięcie, nie potrzebujemy tutaj żadnych przebić w przyszłości. Wykorzystam gumkę sobie z tej rynienki, z innego monitora, który poszedł jako dawca organów, ponieważ została rozbita w nim matryca. Teraz musimy tutaj oczyścić końcóweczkę, zmienić, odlutować to, zmienić gumkę, przylutować kabelki, założyć gumkę, żeby nie było przebić i zobaczymy, czy wszystko będzie świecić. 4 sztuki. Przyszedł czas na próbę uruchomienia. Tu mam ten kabel. Patrzymy, co się będzie działo. Na razie nic. Spróbujemy włączyć. Zaświeciło się. I szybko zgasło. I znowu się zaświeciło. Teraz te wszystkie świecą. Na górze świecą dwie. To to, gdzie jedna była uwalona. Gumka też została wymieniona tutaj. W tej chwili nie widać, ja może gumeczkę położę tam. Ta gumka została wymieniona. Na dole. Zresztą muszę głowę wsadzić, bo nie widzę. Dwie, czyli świecą wszystkie. Pozostało to poskładać. Inwerter nie powinien już się przegrzewać nam. Jeszcze próba wyłączenia i włączenia. Świeć. Dobra. Biorę się za składanie. <clears throat> Okej. Monitor złożony, działa, nie wyłącza się. Teraz chodzi jakieś 3 godzinki. Wyłączymy. Włączymy.
Jak widać, nie wyłącza się. Nie pokazałem wcześniej, jak to się działo, jakie były objawy, ale właśnie w tej chwili już by był czarny ekran. Tak więc poprawienie lutu przewodziku naprawiło problem. Pozdrawiam.